Siemaneczko, witam serdecznie. Fanty z Hasioka, kolejna część. No spójrzmy, co tutaj mamy. Proszę Państwa, oto miś. Ten miś to może mieć nawet z 50-60 lat. Uratowałem go, bo taki ma piękny pyszczek. Szkoda, żeby został zniszczony. Dalej lecimy. Taki kilim, ogromny. Ogromny kilim. Też go uratowałem. A co? Troszeczkę złomiku. Jakiś mosiądz tutaj jest, miedziucha. Beczkę to już widzieliście kiedyś, bo była beczka już pokazywana na szorcie. Taki tutaj gazetnik fajny. Jest nieużywka, jeszcze jest nawet cena tutaj na jakieś kosmetyki, łazienkowa półeczka taka na przyssawki. Co tutaj dalej? Jest taki pojemnik. W pojemniku jest niestety niekompletne. Jest jedna szczotka. Taka szczotka. O, tutaj. No fajna. A, i kątomierz jeszcze mamy. O, szkoła się kończy, ale może na następny rok komuś się przydałoby. Co dalej? A, takie tutaj z Duralexu. Dwie filiżanki. Mamy coś takiego tutaj też. Jest jakiś elektryka. A co? Bateria jest, czyli pobiałek. Tutaj jakaś lampka z kablem, wózek. Też przydatna rzecz. Wytrzymałe takie wózki są. Przejdźmy do rarytasów jednakże. Proszę Państwa, gramofon. Unitrafonika Telefunken License Mr. Hit 71. Pieski mi tutaj pomagają. Otwórzmy, zobaczmy. Tak to wygląda. Murzynku, poczekaj chwileczkę. Taka ikona Matki Boskiej Częstochowskiej. Dużo kufli. Dużo kufli, ale jest i karawka. Na przykład taka. Jest jakiś fajny kufel tylko dla orełów. I taki jeszcze kufel Tyszczaka. No i zwykłe te szklanki też. O, i coś takiego jeszcze jest. Proszę bardzo, Włochy. Też mała, fajna karafeczka. Takie coś, no cuda. Takie cuda. Kenwood. Mamy tutaj, no, do soków. Sokowirówka chyba kompletna. Nie będę już wyjmował jej.
A tutaj mamy pruszkowski fajans, porcelit. Taka super torba, sprawny zameczek, ale w tej torbie, o, super, super torba, niezniszczona, chyba nie używka. Oczywiście z czasów PRL-u. Ale tutaj mamy, o, <laughs> jeszcze jakieś mydło się tutaj uchowało. No, pachnie PRL-ikiem. A jeszcze tutaj mamy piękną rzecz. Kilimek taki, obrusik. Dużo rzeczy. Co jeszcze? Co jeszcze? A, poczekajcie chwilkę. Zapomniałbym o najważniejszej rzeczy. Złota obrączka. Również była w śmietniku. No i grosze jakieś tam 10-, 20 groszówki, jednogroszówki były właśnie w kubeczkach, o, w tych kubeczkach były. To było wyrzucane tak, jak leciało. Siop, siop, siop i wszystko do śmietnika. Także to wygląda tak. Jest złoto, mega fant. No ale bardzo się cieszę też z tego gramofonu. Ikona też piękna. No i super, będzie na pchli targ trochę rzeczy. Gramofonu nie sprawdzałem jeszcze. Na razie zostawiam dla siebie, bo mam troszeczkę płyt. Chciałbym sprawdzić, czy działa, jak to się słucha, czy mi się to spodoba. Więc na razie nie sprzedaję. To trzymajcie się, cześć.